Po pewnym wieku, powiedzmy po 60, może być trudno zachować aktywność i zdrowy styl życia. A co jeśli powiem Ci, że zaledwie 10 minut dziennie może zrobić ogromną różnicę? Nie potrzebujesz siłowni, a już na pewno nie drogiego sprzętu. Dzisiaj pokażę Ci kilka prostych, ale skutecznych ćwiczeń, które pomogą Ci zachować aktywność, zdrowie i formę bez względu na wiek. Linki do partnerów tego filmu znajdziesz w opisie. Gotowy? No to zaczynamy. Często słyszymy, że musimy spędzać godziny na siłowni, żeby być w formie. Nic bardziej. Musisz katować się treningami, wykonywać kilometrów. Najnowsze pokazują, że krótkie, ale regularne sesje aktywności fizycznej mają ogromny wpływ na zdrowie seniorów. W rzeczywistości ten rodzaj treningu może być równie dobry, jeśli nie lepszy, niż długie, nieregularne treningi. 10 minut może nie wydawać się dużo, ale to wystarczająco dużo czasu, aby pobudzić mięśnie i znacząco poprawić kondycję. W ciągu zaledwie 10 minut możesz podnieść tętno, wzmocnić mięśnie i poprawić mobilność. Pomyśl o tym w ten sposób. 10 minut to tyle samo, co odcinek Twojego ulubionego serialu. Możesz łatwo włączyć ten krótki trening do swojej codziennej rutyny, nie rezygnując z innych aktywności. Te 10 minut ćwiczeń każdego dnia to nie luksus, ale prawdziwa inwestycja w Twoje zdrowie. Poświęcając ten czas dla siebie każdego dnia, inwestujesz w swoją przyszłość i jakość życia. Inwestycja, która pozwoli Ci w pełni cieszyć się emeryturą, bawić się z wnukami bez zadyszki, podróżować i odkrywać świat bez ograniczeń sztywnych stawów. Wyobraź sobie, że zdobywasz szczyty górskie, odkrywasz nowe miejsca i bierzesz udział we wszystkich aktywnościach, bez poczucia ograniczeń. A to dopiero początek. Korzyści z tego krótkiego treningu wykraczają daleko poza samo fizyczne samopoczucie. Regularna aktywność fizyczna, nawet umiarkowana, to najlepszy sposób na zapobieganie różnym chorobom przewlekłym, takim jak cukrzyca, choroby serca, a nawet niektóre rodzaje raka. Dodatkowo może poprawić nastrój, zmniejszyć stres i zwiększyć poziom energii. Więc jak widzisz, te 10 minut to nie jest stracony czas, ale czas zainwestowany w Twoje zdrowie, energię i szczęście. Każda minuta się liczy i przyczynia się do dłuższego i szczęśliwszego życia. Poświęć sobie te 10 minut i poczuj różnicę.
Skoro jesteś już przekonany o korzyściach płynących z tego 10-minutowego programu, zaczynajmy. Przekonasz się, że jest to proste, szybkie i przede wszystkim skuteczne. Nie potrzebujesz skomplikowanego sprzętu. Możesz wykonywać te ćwiczenia w domu, we własnym tempie i w bezpieczny sposób. Wystarczy trochę miejsca i krzesło do niektórych ćwiczeń. Zacznij od 2 minut lekkiej rozgrzewki. To ważny etap, aby przygotować ciało do wysiłku. Wykonaj krążenia ramion, najpierw w jedną, potem w drugą stronę. Zrób kilka lekkich rozciągnięć, aby rozgrzać mięśnie i stawy. Chodzi o to, aby przygotować ciało do aktywności fizycznej, nie przesadzając. Nie spiesz się, oddychaj głęboko i poczuj, jak twoje mięśnie się rozluźniają. Teraz czas na 4 minuty treningu siłowego. Te ćwiczenia mają na celu wzmocnienie mięśni i poprawę wytrzymałości. Zaczynamy od 10 przysiadów z oparciem. Przysiady są świetne do wzmacniania mięśni nóg i pleców. Jeśli jesteś początkujący, możesz użyć krzesła jako podpory. Najważniejsze, abyś wykonywał ruch prawidłowo i stopniowo. Uważaj, aby kolana nie wychodziły poza linię palców. Następnie wykonujemy 10 pompek przy ścianie. To ćwiczenie jest idealne do wzmacniania mięśni ramion i barków. Dostosuj ćwiczenie do swojego poziomu. Im dalej od ściany stoisz, tym trudniejsze staje się ćwiczenie. Znajdź odległość odpowiednią dla siebie. Kończymy ten trening siłowy 20 sekundami unoszenia nóg w siadzie. To ćwiczenie jest proste, ale bardzo skuteczne. To proste ćwiczenie jest idealne do wzmacniania mięśni nóg i brzucha. Trzymaj plecy prosto i powoli unoś nogi do góry. Następnie wykonujemy 2 minuty ćwiczeń równowagi i mobilności. Te ćwiczenia są ważne, aby zapobiegać upadkom i poprawiać koordynację. Stań na jednej nodze i spróbuj utrzymać równowagę przez 10 sekund. Następnie zmień nogę. Trzymaj się krzesła lub ściany, jeśli potrzebujesz wsparcia. To proste ćwiczenie jest idealne do poprawy równowagi i zapobiegania upadkom. Powtórz ćwiczenie na drugą nogę. Zakończ tę część kilkoma lekkimi rozciągnięciami barków, pleców i nóg. Rozciąganie pomaga zachować gibkość i zmniejszyć napięcie mięśni. Celem jest odzyskanie elastyczności i mobilności. Rozciągaj się spokojnie, nie przeciążając ciała i oddychaj głęboko. Na koniec zafunduj sobie 2 minuty zasłużonego odpoczynku. Odpoczynek jest tak samo ważny jak sam trening. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Pozwól umysłowi się wyciszyć, a ciału się zregenerować.
Weź głęboki wdech przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. Poczuj, jak twoje ciało rozluźnia się z każdym oddechem. Pozwól ciału odpocząć, uwolnij całe napięcie. Ciesz się tymi chwilami spokoju i ciszy. To wszystko w tym 10-minutowym treningu. Bądź z siebie dumny. Powtarzaj ten trening codziennie, aby czerpać z niego wszystkie korzyści. Rozdział trzeci. Uwzględnij ćwiczenia w swojej codziennej rutynie. Wiem, co sobie myślisz. Łatwiej powiedzieć niż zrobić. Przy moim napiętym grafiku niemożliwe jest wygospodarowanie 10 minut dziennie. Pomyśl jeszcze raz. Znalezienie czasu na ruch naprawdę nie jest takie trudne, jak ci się wydaje. Sekretem jest stopniowe wdrażanie tego programu bez całkowitej zmiany swoich przyzwyczajeń. Zacznij od krótkich sesji. Nawet kilka minut może zrobić różnicę. Możesz na przykład ćwiczyć zaraz po wstaniu z łóżka, przed śniadaniem. Wystarczy kilka minut rozciągania lub krótki spacer. To pomoże ci zacząć dzień pozytywnie. Zauważysz, że poprawi to twój nastrój i produktywność w ciągu dnia. Nie martw się, jeśli nie jesteś rannym ptaszkiem. Zawsze są inne opcje. Możesz też ćwiczyć wieczorem, tuż przed kolacją. To może być świetny sposób na relaks po długim dniu. To pomoże ci pozbyć się stresu z całego dnia i lepiej spać. Sesja jogi lub kilka ćwiczeń oddechowych mogą zdziałać cuda dla twojego snu. I pamiętaj, nie chodzi o perfekcję, ale o konsekwencje. Ważne jest, aby trzymać się regularnego planu, nawet jeśli jest krótki. Nie bądź dla siebie zbyt surowy, jeśli ominiesz trening. Najważniejsze, żebyś kontynuował, kiedy możesz i się nie poddawał. Nawet 5 minut ćwiczeń jest lepsze niż nic. Każdy mały krok się liczy i przybliża cię do lepszego zdrowia i samopoczucia. Pamiętaj, aby urozmaicać swoje aktywności, aby uniknąć nudy. Spaceruj, jeździj na rowerze, pływaj lub tańcz. Najważniejsze, żebyś był aktywny i czerpał z tego przyjemność. I nie zapominaj o odpoczynku. Słuchaj swojego ciała i odpoczywaj, kiedy tego potrzebujesz. Regeneracja jest tak samo ważna jak sam trening. Najważniejsze, żebyś wracał do ćwiczeń i się nie poddawał. Po prostu zacznij od nowa, nawet jeśli ominąłeś kilka dni. I pamiętaj, każdy, nawet najmniejszy krok się liczy. Nawet 5 minut ćwiczeń jest lepsze niż nic. Każdy wysiłek ma znaczenie i prowadzi do lepszego zdrowia i samopoczucia w dłuższej perspektywie.
Więc na co czekasz? Załóż buty i zaczynajmy. Przekonasz się, że włączenie ćwiczeń do swojej codziennej rutyny jest łatwiejsze i przyjemniejsze niż myślisz. Zacznij już dziś i uczyń z ćwiczeń stały element swojego życia. Doświadczysz fizycznych i psychicznych korzyści z tym związanych. Więc na co czekasz? Załóż buty i zaczynajmy. Rozdział 4. Dbaj o siebie, zasługujesz na to. Oto wszystkie najważniejsze wskazówki, jak zachować aktywność i zdrowie po 60. Pamiętaj, że aktywność fizyczna, nawet umiarkowana, ma kluczowe znaczenie dla dobrego zdrowia i szczęśliwego życia. Więc ruszaj się, tańcz, spaceruj, pływaj, jeźdź na rowerze. Znajdź aktywności, które lubisz i wykonuj je regularnie i z przyjemnością. A przede wszystkim nie zapomnij podzielić się tymi cennymi wskazówkami ze swoimi bliskimi, przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy zadbać o swoje zdrowie i cieszyć się każdą chwilą. Teraz twoja kolej. To od ciebie zależy. Bycie w formie po 60 jest możliwe i dla każdego. Przy odrobinie wysiłku i dzięki temu prostemu programowi możesz poprawić swoje codzienne życie i poczuć się bardziej energicznie. Pamiętaj, że najważniejsza jest konsekwencja. Nawet 5 minut to duży krok w kierunku lepszego zdrowia. Dbaj o siebie i do zobaczenia. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i udostępnić ten film.